Hej siemanko, z tej strony Kondi, a to już jest 27 odcinek serii Testera Modów. Tak, mam nadzieję, że to jest 27 odcinek, ponieważ mogę się pomylić. Bez przedłużania ja tu będę już wam zaczynał, pokażę wam, jakiego moda dzisiaj chciałbym wam przedstawić. Nagrywam ten odcinek trochę z rana, więc mogę być trochę zaspany. Mam nadzieję, że kamerka wszystko dobrze działa. Krzesło może mi tutaj trochę skrzypać, ale to jak na prawie każdym odcinku, więc sorry od razu z góry. Zostawcie lajka, subskrypcję, dzwoneczek, będę naprawdę bardzo szczęśliwy, jeśli to zrobicie. I tak, w dzisiejszym odcinku będziemy testowali Powerful Spotlight Pack, czyli to po prostu jest mod, który dodaje nam światła, lampy, które podczas gdy jest ciemno na naszej mapie farmingu, to dzięki tym światłom będzie jasno i możemy robić więcej prac właśnie. Więc sobie wchodzimy, jesteśmy na stronie farminga ModHub, oficjalna strona farminga. No i co? No i możemy tu już, mogę wam powiedzieć więcej czy właśnie o tym modzie, ponieważ jest to paczka świecących właśnie tych takich lamp. I teraz w skrócie wygląda to tak. Jeszcze mam okno otwarte, więc jakby co, to czasami może jakiś dziwny dźwięk być, więc jakby co, to też sorki. Dobra, i teraz tak. Mamy tutaj duże światło, mamy duże 360 stopni, duże manualne, duże 360 stopni. No i tutaj jakieś minimalne koszty, czy co tu jest opisane. No i tak, ceny wcale takie duże nie są, wahają się od 1000 do 2000, czyli no w sumie spoko, jak weźmiemy je na farmę, to nie będzie, to nie są jakieś, nie musimy jakiegoś większego kosztu wydawać na nie. Przepraszam, że mi się język plącze, ale jest po prostu rano i nagrywam ten odcinek w niedzielę. I również muszę wam powiedzieć, że po prostu w tym tygodniu może być trochę gorzej z odcinkami, ponieważ idę do szkoły, tak. Było hybrydowe w tym tygodniu, teraz cały czas nie chodziłem do szkoły, a teraz zacznę właśnie chodzić, więc jak coś, to odcinek czasami może się nie pojawić, albo może się pojawić trochę później, więc też chciałem przeprosić was za to. Znaczy trochę dużo przepraszam, ale żebyście wiedzieli, o co mi chodzi. Dobra, i patrzcie tak. Mod jest jakby stworzony przez VSR Modding Sur. No i gra to jest Farming, producentem jest Lizard, kategoria obiekty i autorem jest Vanish Qs 081, rozmiar 4,58 MB, wersja 1.5, data wydania 31 marzec 2001 roku i tu platformy wszystkie, które zawsze są. Ale się nagadałem, Boże, trochę dużo w sumie. A teraz tak, pierwsza fotka wygląda otóż tak, jak widzicie. Że nic to nadzwyczajnego nie jest, zwykła fotka. I też fajne, że Fajne też jest to, że po prostu te zdjęcia są pokazane na normalnej mapie we farmingu, na której teraz gram, więc teraz od razu też dużo mówi. Przechodzimy dalej, ponieważ dalsze następne zdjęcie pokazuje nam światło, jak wygląda w nocy. Świeci naprawdę fajnie i faktycznie może dużo pomóc. Może, znaczy, co ja tu mam napisane? Może dużo pomóc i po prostu jest spoczko z tego powodu. Przechodzimy do trzeciego zdjęcia, czyli ostatniego i tu mamy już tych świateł więcej, ponieważ jest tu jedno i tu jest jedno i to już naprawdę pomaga. I dzięki temu możemy tutaj więcej widzieć na tej mapie. Ja kliknę Download, pobiorę sobie to właśnie, bo jeszcze go nie mam zainstalowanego. Już się pobrało, ja go sobie zainstaluję i będziemy się widzieć już we farmingu z tym wszystkim, z tą całą ładną, tym ładnym modyfikacją ładną. O, więc widzimy się w grze. Jesteśmy już w grze, jak w sumie zauważyliście, więc może mogę już powoli tutaj pokazywać wam, jak ten cały mod wygląda, ponieważ też jestem w sumie ciekawy. Więc klikałem po prostu P, żeby zakupić. Pewnie wszyscy wiecie, jak kupuje się w farmingu wszystkie rzeczy, więc klikamy P i mamy właśnie ten. Czekajcie, gdzie to było? Gdzie to może być? I to jest właśnie najfajniejszy moment zawsze właśnie w tych modach, że się nie wie, gdzie one są, w którym zainstalowanym miejscu. Wydaje mi się, że one będą tutaj, w obiektach. Różne? Nie, w różnych też nie ma. Ozdoby? Tak, są w ozdobach, więc spoczko wam powiem. I teraz tak, na pewno co ja muszę zrobić, to muszę sobie zmienić czas, ponieważ chciałbym, żeby jak najszybciej minął dzień i żeby była noc. I dobra, klikamy P, ozdoby i zakupimy sobie pierwszą lampę, jaką zakupimy, będzie po prostu taka duża, automatyczna. Postawimy sobie ją na pewno tu. Zobaczymy, jak ona wygląda. A czy ona się automatycznie będzie włączała, włączała? To też jest właśnie ciekawe, czy trzeba będzie kliknąć, czy po prostu sama się włączy. Ale wydaje mi się, że sama powinna się włączyć o danej godzinie. A, bo tu jeszcze mój płot jest. Więc w sumie to jest możliwe, że tak będzie. Ale zakupimy sobie jeszcze więcej, żeby to po prostu lepiej wyglądało. Dobra, teraz sobie weźmiemy średnią. Sprawdzimy, jak średnia wygląda.
Średnia wydaje mi się, że jest lepsza. Bo te big, one są wielkie i takie trochę gorsze, a te średnie to jakoś ładniejsze są. Nie wiem czemu, tak mi się po prostu wydaje. Również możecie się zastanawiać, czemu się odcinek z tego właśnie testera pojawił, bo mówiłem we wczorajszym odcinku, że odcinek z zapowiedzi Farminga 22 będzie zamiast testera modów. Ale postanowiłem sobie, że a co to za różnica, czy pojawi... A co to daje ten? Dziwne. Tak myślałem sobie, a co to za różnica, czy ja po prostu dam zwykły odcinek. A. No właśnie, co to jest za różnica, czy ja dam wam odcinek z testera modów, czy go nie dam? Przecież to i tak w kolejności on powinien się pojawić od razu po tym. Więc postanowiłem, że wam go nagram, bo właśnie takiego fajnego moda znalazłem, więc jednak się pojawi ten odcinek, więc jak ktoś lubi testera modów, to może być happy. I nie będzie mu smutno, że nie ma odcinka z testera modów. Dobra. Teraz tak, teraz kupowałem Big Manual, teraz będzie Medium Manual. Sprawdzimy, jak ono to wygląda. I w niej również jest możliwość klikania tego, żeby one się po prostu zaświeciły. No i powiem wam tak. Wydaje mi się, że te manualne są o wiele lepsze, nie wiem czemu. Może przez to tylko, że można kliknąć i one same się włączą, więc to w sumie też jest spoczko. Taką mam właśnie myśl, że tak może być. Ale przejdziemy sobie dalej, sprawdzimy, jakie mamy tutaj dalsze w ogóle. Tu z 360 stopni. Klikniemy sobie ją tu, zobaczymy. 360 stopni wygląda tak, że ona po prostu świeci tu, tu, tu i tu, więc to w sumie też jest spoczko. To jest taka bardziej, wydaje mi się, że bardziej ogólna niż ta, bo ta tylko w jedno miejsce będzie przecież świecić, więc też spoczko. No powiem wam, że taki mod jest przydatny. A, to jest tak. Taki mod jest po prostu przydatny wtedy, kiedy chcemy, żeby było jasno na naszej farmie i żebyśmy mogli sobie w każdym momencie byśmy mogli sobie właśnie traktorem jeździć, jakieś tam pracować po prostu na farmie w każdym momencie. I to jest super faktycznie, bo nie trzeba się przejmować, że jest ciemno, że musimy z latarką chodzić, a to sobie po prostu zakupimy i już będzie gitara. I mamy jeszcze dwie ostatnie, czyli to są też 360 stopni, ale one są po prostu manualne, więc cyk, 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 kupujemy sobie dwie. I to jest właśnie tak. Tak, tak i to wygląda w taki sposób właśnie. I moim zdaniem to najgorzej nie wygląda, znaczy tu w tym miejscu to wygląda fatalnie, ale jakbyśmy mieli je postawić na przykład tu w rogach albo gdzieś tam, gdzie by się przyjęły, znaczy przyjęły, no żeby po prostu fajnie wyglądały, to tam będzie moim zdaniem lepiej niż po prostu w takich miejscach, tak byle gdzie, bo byle gdzie to tak nie pasuje.
I co wam tu więcej powiedzieć? Jestem również ciekawy, czy one się włączą, jak po prostu minie nam trochę dnia, więc ja po prostu chwilę tutaj poczekam. Nie wiem, może jakieś cięcie zrobię. Albo po prostu poczekam, żeby ten dzień tutaj minął, ponieważ jak wiecie, to trochę ciężko, trochę długo trwa, żeby ten dzień minął. Ale możemy już się sprawdzić w sumie. O, jakiś pies tam wrzeszczy, jakby co, to sorry za tego psa. Ale to jest pies sąsiada. Dobra, mamy tu. Fajnie, że jest właśnie możliwość brania takich. W sensie mi chodzi tych takich z kliknięciem. Bo to jest super moim zdaniem. Jeszcze są nawet tańsze od tych zwykłych. No właśnie, są tańsze. To czemu? Co? What? Są tańsze, a są jakby lepsze, więc... Ale nie, bo tu jeszcze chyba trzeba za nie płacić codziennie. 1 euro na dzień. W sumie nie jest dużo. Nie ma się czym przejmować. Dobra. Nie chcę iść spać, bo przecież ja i tak muszę ten wziąć. Dalej ładuj się, kurka wodna. Nie wiem w sumie teraz, co wam tutaj bardziej opowiedzieć. Pójdę spać sobie na 2 godziny i tyle. O, idealnie. I możemy sobie już tu ładnie sprawdzić, czy one świecą. Tak, widzicie, od razu się zaświeciły, czyli już mamy potwierdzenie, że jest to super mod. Super modyfikacja. I że działa, to jest plus. Dobra, tak to właśnie wygląda o ciemku. Jak możecie zauważyć. Ja pójdę teraz znowu spać i po prostu będziecie już to widzieć, jak będzie jasno, a ja chciałem zrobić zdjęcie do miniaturki, jak będzie jasno, czyli dla mnie będzie to po prostu bardziej pasowało. Tak długo śpisz? Kolego, też chciałbym spać aż do 10, ale ja tak niestety nie mam. Dobra, czyli automatycznie się wyłączają i w ogóle, więc super rzecz. Kliknę teraz tutaj ten i sobie zrobię zdjęcie do miniaturki. Tak. Czekajcie, nie, bo to nie jest ten przycisk. Mam nadzieję, że to się nagrywa dalej. Bo jeśli nie, to będzie mi trochę smutno. Sprawdzę, czy to się nagrywa. Dobra, nagrywa się, ale już byłem tak, bo kliknąłem zły przycisk, więc dobra. Ja będę wam dziękował za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam pokazałem w jakimś tam stopniu. Pomogłem, pokazałem, wytłumaczyłem jakoś, co można zrobić właśnie z tymi lampami, więc mam nadzieję, że zostawicie lajka, subskrypcję, dzwoneczek. Subskrypcję oczywiście zostawcie, bo wbijamy 100 subskrypcji. Mamy już na ten moment chyba 67, więc dziękuję wam bardzo za te subskrypcje. No i w sumie tyle. I widzimy się jutro w odcinku bodajże, co to będzie odcinek z Rafta, tak mi się wydaje. Raft super gierka, rozwija się nieźle, więc widzimy się jutro już. Więc bajo, do zobaczenia, moi drodzy.